Na wystawie prezentujemy dwie prace jednego z najwybitniejszych artystów awangardy polskiej, Henryka Stażewskiego. To postać, instytucja, to człowiek, który tworzył bardzo znaczący rozdział naszej sztuki minionego stulecia, XX wieku. Urodził się jeszcze w wieku XIX w Warszawie w 1894 roku. Żył długo, bo zmarł również w Warszawie, ale już w roku 1988. Czyli cała długa historia, która łączy awangardę polską, jak i również międzynarodową z tym czasem powojennym. Tak jak te dwie prace, które tutaj prezentujemy na wystawie, a mianowicie relief wiszący tutaj na ścianie, który jest reliefem wykonanym z aluminium, ponieważ Henryk Stażewski był znany właśnie z takich utworów, jak między innymi reliefy, czy też formy przestrzenne, ale te kwadraty, one nie przebiegają tak równo. One wcinają się lekko, są przesuwane. Każdy z tych ruchów tych kwadratów jest przemyślany, zarówno tych, które biegną tutaj w tych dwóch rzędach w pionie, jak również te, które biegną po diagonalu. Artysta wie, że te kwadraty, które będą biegły po diagonalu, to one wprowadzą pewnego rodzaju ruch i dynamikę, ponieważ wszystko te właśnie elementy biegnące po diagonalu, czyli nierównolegle do siebie, czy też w pionie, czy w poziomie, tylko właśnie zakłócające ten poziom czy pion, one wprowadzą nam dynamikę do danego dzieła. Tak samo widzimy tutaj w tej formie przestrzennej, która ma charakter taki właśnie architektoniczny, która złożona jest z prostokątów, ale które zachodzą na siebie, tworzą pewnego rodzaju uskoki, żeby wprowadzić dynamikę całości założenia kompozycyjnego. Tutaj tak wszystko jest przemyślane, że każda z tych blaszek, każdy z tych elementów ma swoje miejsce, ma swój rytm i swoje uzasadnienie. Natomiast zdanie Henryka Stażewskiego zawsze było najważniejsze. To on był tym guru, który dla tych wszystkich artystów znaczył bardzo wiele. To on był współtwórcą międzynarodowej kolekcji wybitnych artystów i przedstawicieli awangardy zachodniej, która teraz stanowi trzon Muzeum Sztuki w Łodzi.